Oczywiście państwo teraz uwolniło, przedtem mieliśmy tylko możliwość korzystania z wysypisk na naszym terenie, była rejonizacja, teraz możemy te śmieci wywozić gdzie, gdzie chcemy. Ale to nic nie ułatwia, bo nie wywieziemy śmieci, proszę Państwa, za Warszawę czy do Szczecina, bo transport nas zje, tak? To śmietnisko i tak najtańsze będzie, będzie najbliżej nas. I trzeba się do tego przygotować, szanowni Państwo, że te śmiecie będą droższe. Będą droższe, nie wiem, rozpisujemy w tej chwili przetarg, mamy przekroczone tonaże i to bardzo, bardzo dużo. Czyli tych śmieci zakładaliśmy, że będzie ileś ton mniej, jest ileś ton więcej, co się prze przełoży na, na to, że firma, która do przetargu będzie przystępować, no, będzie tą cenę, cenę, cenę podnosić. Oczywiście prowadzę rozmowy również tutaj z panem prezesem, ponieważ Dorzecze Białej świadczy usługi wywozu śmieci, żeby, żeby Dorzecze Białej przystąpiło do przetargu też yy, i być może się uda, no być może się uda, że to aż tyle nie będzie drożej, nie wiem. To jest przetarg, szanowni Państwo, nie wiemy, co na przetargu się zadzieje, ile firm się zgłosi i jak to będzie wyglądało. Ale do tego się trzeba przygotować, że to będzie na pewno drożej, bo drożeje po kolei w każdej gminie. Co do ścieków, szanowni Państwo. No my musimy kontrolować te ścieki, szanowni Państwo, i szamba, czy są szczelne, i ci, co mają no, ekologiczną oczyszczalnię ścieków, no to muszą wywozić raz na jakiś czas też ten szlam, tak? Oczywiście wzywamy mieszkańców, jeżeli ktoś wywozi szambo i ma dokument z wywózki, jest ok, tak? Ale szanowni Państwo, też są coraz większe rygo-, coraz większe rygory. Trzy kubiki na osobę z domu, no trzeba udokumentować, tak? Do tego tak nie przykładamy jeszcze aż takiej dużej wagi, żeby Państwa, że tak powiem, nękać, tak? Jeżeli wywozicie, tak mówię, jest dobrze, ale, ale no coraz bardziej te przepisy idą w tym kierunku, żeby, żeby jednak mieszkańcy te trzy kubiki na, na, na mieszkańca w ciągu roku udokumentowali, że, że wywieźli, tak? W związku z tym dobrze by było, żebyście Państwo się przyłączyli do ścieków i do wody. Ja Państwu powiem tak, że na przykład na, w, w, na Wiolinach, na, na Podlesie, panie prezesie, tam mamy linię, mieszkańcy wpłacili po pięć tysięcy złotych i chcą, żeby im zrobić wodę i kanalizację. Wszyscy są zgodni. Tam jest dwadzieścia osiem domów. Bo nie mają i wody, tak, bo brakuje, bo wiadomo, co z wodą się dzieje teraz. Jeżeli Państwo i chcą na siłę, chcą na Kozłówku też, żeby, żeby im wykonać kanalizację. My robimy w Lubczy, mamy na to pieniądze i w Woli Lubeckiej i mieszkaniec się nie zgadza. No to wiecie Państwo, to jest, dla mnie to jest szok, dosłownie. Tam ludzie chcą i w pewnym momencie się, jak, dobrze, tylko taki kłopot jest, bo jakby się okazało, że, że, że nie wiem, z pięćdziesiąt procent mieszkańców, dwadzieścia procent będzie protestowało, że nie będzie chcieć, no to będziemy musieli inwestycje przerwać. A to jest dla naszego, tak mówię, dobra. Oczywiście, szanowni Państwo, yy, ścieki też będą drożej. My dopłacamy półtora miliona do ścieków, szanowni Państwo, do ścieków w gminie Ryglice. Jako gmina dopłacamy, żeby one nie były tak drogie, tak?
Ale też te środki bieżące są, są tak jak tutaj żeśmy ostatnio dyskutowali na ten temat z radnymi, te środki bieżące są, szanowni Państwo, w takiej wysokości, w jakiej są, one muszą się bilansować w stosunku do wydatków majątkowych i oszczędzamy na, co, na, na czym się da. W zeszłym roku zapłaciliśmy prawie sto pięćdziesiąt tysięcy za pocztę, tak? Proszę Państwa, od pierwszego września do Państwa nie będzie przychodził listonosz z gminy, tylko będzie przychodził pracownik komunal, komunalki, tak naszej, pan Sępek, który będzie roznosił listy.
Był już kiedyś.
Proszę? Był już.
Był kiedyś to.
Szanowni Państwo, oczywiście my, my nie zaoszczędzimy całej kwoty, bo wysyła, musimy wysyłać listy do różnych osób mieszkających za granicę, w Polsce, tak?
Musicie udać auto zarobić.
Wysyłamy, ale wyliczyliśmy, że dziewięćdziesiąt tysięcy wydajemy, prawie sto tysięcy wydajemy na listy w naszej gminie, które wysyłamy do mieszkańców. W związku z tym podjęliśmy decyzję, że ja podjąłem decyzję, że w ramach oszczędności za pracownika zapłacimy, bo pracownik chodzi dwa razy w tygodniu, czyli pół etatu mu zapłacimy, to jest jakieś piętnaście tysięcy złotych i zaoszczędzimy, zaoszczędzimy, że tak powiem, środki finansowe, że można było dołożyć do jakiejś tam drogi, czy do, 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 do jakiejś tam inwestycji. Także te oszczędności, szanowni Państwo, wprowadzamy, gdzie się da i jak się da. W tej chwili problem jest w Polsce, w Polsce z, z siłą roboczą. Tu pan, pan, który rozpoczął inwestycję, wywiesił wywieszkę, że przyjmie do pracy, tak? Jak Państwo myślicie, ile ludzi się zgłosiło, zgłosiło z Lubczy do pracy? Nikt się nie zgłosił.
No ja mam iść.
<laughs> Ale to... <laughs> Proszę Państwa, i myśmy...
Nie, nie. Nie wolno robić na
Nasz ten...
Niech zbudują, to
całe.
Proszę
później pójdziesz.
A B?
Państwa, i ten zakład pomocniczy, który mamy, to szanowni Państwo, dlatego, że po pierwsze nie ma ludzi do pracy, praca drożeje, bardzo drożeje świadczenie pracy teraz, czyli zarobki idą do góry. Ten zakład nasz pomocniczy, który mamy, że tak powiem, zaczął funkcjonować, dobrze zaczął funkcjonować. Mamy dobrych operatorów koparek, koparek, proszę Państwa, i, i myślę, że wygraliśmy na tym już, ponieważ u nas był ostatnio wójt z Bobowej, który też burmistrz Bobowej, który też zaczyna kupować sprzęt. Dzwoni do mnie kolega Józek Klapik z Pleśnej i mówi: Paweł, gdzie kupowaliście, jak robiliście przetarg, bo my też musimy w tym kierunku iść. Czyli Państwo, tak drożeje, drożeje, drożeją przetargi, że mając własny sprzęt, tak, jesteśmy w stanie, że tak powiem, się jakoś tutaj gospodarzyć, no bo na przetargach to ceny są, tak mówię, horrendalne. Tyle, dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie, panie burmistrzu. Prosimy o wystąpienie pana dyrektora Zakładu Komunalnego i radnego powiatowego, pana Władysława Brzucha.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich z Panem Burmistrzem na czele. Miło mi gościć u Państwa, jak wiecie, nie już po raz pierwszy. Pierwszą sprawę, której chciałbym się odnieść, to do pana Roberta Ugowskiego a propos tej firmy, która wykonuje. Ja chciałem tak zaznaczyć, że w Zalasowej firma, która wykonywała kanalizację, firma z Szynwałdu, nie będę robił reklamy, yy, Co jest zepsute, czy co wynika podczas trwania okresu gwarancyjnego, nie ma problemu. Na telefon przyjeżdżają, naprawiają, zresztą pan burmistrz jest świadkiem, nawet dodatkowe roboty niektóre robią przy okazji, jak już poproszę. Jest to firma bardzo dobra, bo to wiecie, drodzy Państwo, jest kwestia trafienia na firmę. Z jedną firmą się współpracuje elegancko, podchodzą do tego rzeczowo, a z drugiej strony jest tak, jak jest.
Ale mamy w razie czego to nagrane, zawsze możemy do tego wrócić, dlatego zadałem to pytanie.
No. Teraz podchodząc do tych tematów naszych jeszcze, jak tu pan burmistrz wspomniał o tych śmieciach, o tym wszystkim, no jest to, drodzy Państwo, problem, bo ja tylko nawiążę tyle, że weszła nowa ustawa, nawet od pierwszego września, a propos sklepu i sprzedaży reklamówek, drodzy Państwo. Żebyście wiedzieli teraz, że zakupią reklamówkę, a będziecie w sklepie teraz płacić, to przynajmniej dwadzieścia groszy drożej. Ponieważ jest taki przepis, który weszedł, nie będę tu o całej ustawie mówił, że sprzedający takie rzeczy typu foliowe rzeczy, które są objęte recyklingiem, no niestety tak to zdrożeje, że opłaty są takie, a nie inne, że trzeba się będzie rozliczyć z tego wszystkiego osobno. I to są koszty. Teraz powracając do naszych tematów, jak tu pan sołtys wspomniał, że on wymaga, burmistrz realizuje, to ja jestem między młotem a kowadłem. Sołtys kowadło podstawia, burmistrz bije, a około obstawiają radni wszystko, żeby się do, dopasowało. A nie wspomnę jeszcze dodatkowo o niektórych osobach, tak tutaj Robert, który jest bardzo aktywny zawsze, z którym współpracujemy. I musimy to wszystko pomału zazębiać. Drodzy Państwo, no ja jestem dyrektorem Wydziału Komunalnego i Drogownictwa, czyli wiecie, mam budynki komunalne i drogi. Drogi temat rzeka, naprawdę. Yy, dzisiejsze zebranie, drodzy Państwo, to przede wszystkim służy temu, żeby dokonać podziału Funduszu Sołeckiego, a zebranie sprawozdawcze będzie, jak wiecie, drodzy Państwo, zawsze w marcu, bo to tak jest z mocy prawa. I myślę, że na marcowych zebraniach będziemy dogłębniej realizować i w ramach sprawozdania przekazywać Państwu, cośmy zrobili. Jeżeli chodzi o temat Lubczy, naprawdę, jeżeli chodzi o sferze drogownictwa, dużo się robi. Tylko, drodzy Państwo, no dzwonicie do mnie, ja wiem, że niektórzy macie pretensje, że dlaczego się robi z tamtej strony Lubczy, nie z tej, no bo wszyscy byście chcieli dzisiaj Państwo mieć od ręki to zrobione. No nie jesteśmy w stanie. Pierwszą koparkę, jaką kupiliśmy, to był czerwiec, drodzy Państwo. Koparka to jest gąsienicowa, powiem szczerze, że mieliśmy w początku problem z przewozem, ale dzięki panu yy, Markowi K. z Woli Lubeckiej, to może wiecie, o kogo chodzi, bo brał nie chcę wymieniać wszystkiego, służył nam nieraz swoją y, lawetą, przewoził nam koparkę. Teraz mamy ten samochód duży, tylko wiecie Państwo, no jeżeli jedna jazdówka momentalnie koparką wiedzie, a jeżeli musimy to ustawiać pod duży samochód, to już musimy kombinować to brzeg, to to, żeby gdzieś, ale mimo wszystko sobie jakoś radzimy. Teraz dostaniemy drugą koparkę i myślę, że takie roboty typu, wiecie, tam naprawa gdzieś mostku, czy wymiana rury, to zrobimy to dużo szybciej, bo podjedzie koparka na kołach, podjedzie samochód, momentalnie to będzie robione, a z tą gąsienicówką jednak jest problem. Tutaj tak, już my z panem sołtysem ustaliliśmy rozbiórkę tej kostki, będziemy to rozbierać na palety, żeby od razu przewieźć. Kupimy folię, od razu zafoliujemy, żeby to zabezpieczyć. Będzie potrzebna tam przy wykonaniu tych korytek, od razu pójdzie w tamten rejon.
Następnie, tu pan burmistrz jeszcze nie wspomniał, bo szereg dróg się robi dzisiaj, te nakładki robimy i na przykład przy takich drogach, jak wiecie, drodzy Państwo, na przykład na Siemka myśmy robili, mamy tam jeszcze <laughs> dwa mostki do zrobienia dodatkowo. Oczywiście nie będziemy niszczyć asfaltu nowego, pod, pod asfaltem są, tylko musimy tutaj na początku dołożyć krąg, tam już leży, tam na końcu musimy przekopać, też ustalone jest wszystko z mieszkańcami. Są to takie roboty, tylko właśnie czekamy na tą drugą koparkę, żeby to wykonywać. I tu nie będę wspominał o różnych drogach, bo mamy tu przepływ tak samo na, przy drodze powiatowej do przerobienia i jest wiele takich różnych rzeczy, które będziemy robić na bieżąco, tylko jeżeli będzie już koparka na kołach. Jeszcze pan burmistrz nie wspomniał, mamy obiecane jeszcze w tym roku pięć dróg powodziowych. U was w Lubczy jest objęta droga na Augustyna w tym programie. Myślę, że to wszystko przejdzie, jak się uda, to dostaniemy środki. Mamy z ministerstwa decyzję, że do końca roku środki będą. Tak żebyście się nie dziwili Państwo kiedy, że będziemy to w grudniu robić albo coś, no bo to nie wiadomo, kiedy te środki przyjdą, ale na pewno przyjdą. Tutaj jeszcze tak, wiecie, drodzy Państwo, jestem też radnym powiatowym i muszę przyznać, że współpraca się elegancko układa między powiatem a gminą. Wszystko się to